Znajdujemy się przed Centrum Leczenia Oparzeń w Siemianowicach, gdzie odbyła się konferencja dotycząca stanu zdrowia górników poszkodowanych w wypadku w kopalni Knurów-Szczygłowice.
Przyjęliśmy jeszcze jednego górnika, 10. Jeden z pacjentów zmarł dzisiaj. No, to jest jakby powikłanie tego urazu. To, że się udało uratować ich z kopalni, nie znaczy, że nie będą walczyć o życie i to się okazuje bardzo trudny moment w ich życiu. Każdy indywidualnie, w zależności od swoich sił witalnych i swojej odporności psychicznej, no, będzie walczył o to życie, bo wszystkie urazy są poważne.
Ten górnik, który tutaj został przewieziony, to skąd? Z którego szpitala?
On przyszedł sam.
Mhm. I gdzie trafił, na jaki oddział?
No, oddział chirurgii ogólnej, no trudno teraz powiedzieć, bo całą diagnostykę musimy jeszcze pogłębić i zobaczyć, jak wygląda.
Dlaczego się zgłosił?
Bo się czuł źle, jeśli czuł się niebezpiecznie. No, każdy uraz oparzeniowy jest urazem, który ma swoją dynamikę i pewien proces. I tu, że ktoś na przykład w pewnym stadium oparzenia mówi, że jest wszystko dobrze, to nie znaczy, że to jest dobrze, bo dopiero po jakimś czasie wychodzą inne objawy, które mogą decydować o życiu, o tym, jak ta choroba będzie przebiegać.
Czyli on się...
Pamiętajmy, że to jest choroba ogólnoustrojowa i ona dopiero po pewnym czasie musi się ustabilizować i tak jak już kiedyś mieliśmy takie incydenty takich wypadków masowych, no każdy organizm inaczej radzi sobie z tym stresem.
Czyli to nie był górnik, który przebywał na oddziale intensywnej terapii.
To nie był ten górnik.
Ci, którzy są w ciężkim stanie, to jest czwórka, tak?
Tak, 4 jest na OJOM-ie, na oddziale intensywnej terapii. Wykonujemy świadczenia i myślę, że wszystko, co się tam da.
To gdybyśmy mogli...
W jakim stanie są generalnie?
Może być.
Obecnie mamy 6 pacjentów na oddziale intensywnej terapii, ponieważ zadecydowaliśmy ze względu na to, że właśnie ze względu na pogłębianie się oparzeń.
Niech pani przejdzie pod mikrofonem tutaj może dobra, bo to wszyscy przy okazji.
Możemy prosić pod mikrofony.
W chwili obecnej mamy 6 pacjentów na oddziale intensywnej terapii. 2 pacjentów zostało przekazane ze względu na stan dróg oddechowych. 3 pacjentów przebywa na oddziałach chirurgicznych.
Jak wygląda teraz leczenie takich pacjentów, jeśli pani doktor mogła powiedzieć, na czym skupiają się w tej chwili lekarze?
W takich przypadkach podejmujemy już zabiegi operacyjne. Wczoraj były wykonane na oddziale intensywnej terapii pierwsze zabiegi operacyjne. Dzisiaj już kontynuowaliśmy także u pacjentów właśnie z oddziałów chirurgicznych.
Rokowanie?
Trudno powiedzieć, poważnie.
Poważne.
Czy u tego pacjenta, który dzisiaj się zgłosił, też stwierdzono oparzenie?
Płynoterapia jest przede wszystkim teraz w pierwszych godzinach. Jeszcze raz.
Czy u tego pacjenta, który dzisiaj się zgłosił, też stwierdzono oparzenia?
Tak.
Tak. Też jest oparzony.
Pierwszy etap leczenia w ogóle choroby oparzeniowej to jest dobra płynoterapia i na tym cała rzecz polega, żeby zabezpieczyć odpowiednie ilości płynów, które pacjenci dostają.
Najbardziej kluczowe będą godziny, dni, jak możemy to w ogóle tak określić?
Nie wiem, co pani rozumie przez kluczowe, natomiast ta choroba rozwija się tygodniami. Dopiero po iluś tygodniach można powiedzieć, że pacjent jest wyleczony. To jest długi uraz, to jest uraz ogólnoustrojowy i organizm musi dostosować jakby czas regeneracji do tkanek i innych narządów do pewnych możliwości regeneracyjnych organizmu.
Czy jakieś tkanki już zostały pobrane, żeby wyhodować potem do przeszczepów, czy jeszcze jesteście przed takimi zabiegami?
Na razie musimy zobaczyć, w jakim stanie są pacjenci i będziemy decydować, którzy mają takie potrzeby, czy nie.
Pani doktor, pani mówiła, że 6 osób jest na oddziale intensywnej terapii. Te, które trafiły wczoraj, były wprowadzone w stan śpiączki farmakologicznej. Czy te dwie kolejne też tak?
Tak, wszystkie te osoby są w stanie, tak, wszystkie te osoby są w stanie śpiączki farmakologicznej, są leczone właśnie intensywnie.
A te dwie osoby, które musiały tam trafić, dlaczego? Co zdecydowało?
Dynamika choroby moim zdaniem i to jest, no, trzeba sobie zdać sprawę, że każdy dzień i każda godzina to jest dla takich pacjentów walka o to, żeby wziąć i się zorganizować jako organizm, bo odpowiedź na stres jest dla każdego różna, ponieważ czas też jest dla tych pacjentów szalenie istotny. Niektórzy utrzymują, ale utrzymują się w dobrym stanie i w dobrej kondycji fizycznej, natomiast trzeba sobie zdać sprawę z tego, że dynamika tej choroby jest bardzo różna, u każdego, tak jak powiedziałem, z osobna. I akurat trafili ci pacjenci na ten OJOM, żeby im zabezpieczyć po prostu lepszą opiekę w sensie pełnego monitorowania wszystkich parametrów życiowych i sytuacji, która jest cały czas monitorowana przez personel.
Panie dyrektorze, pan mówił o tym, że ten mężczyzna trafił tu sam. Przywiozła go karetka, przywieźli go bliscy.
Akurat nie byłem przy tym, <laughs> jak go przewozili, także trudno mi to powiedzieć, ale tak czy tak no wiemy, że jest u nas ten pacjent i dochowamy wszelkich starań, żeby było jak najlepiej.
Czy jesteście gotowi, żeby w razie czego przejąć kolejnych pacjentów z innych szpitali?
Mamy takie możliwości, system zarządzania u nas pozwala na odpowiedniego rodzaju kroki, żeby się tym zająć.
Pani doktor, mówiliście Państwo o tym, że pierwsze zabiegi już wykonano. To były zabiegi ratujące życie?
W takich sytuacjach zawsze mówimy o zabiegach ratujących życie. Tak, także zostały wykonane takie zabiegi, które w takich momentach trzeba wykonać u takich pacjentów.
Tak reasumując, ilu jest pacjentów w jakim wieku, w przedziale wiekowym i ilu jest na oddziałach, po 6 jest na intensywnej, tak?
6 pacjentów na intensywnej terapii, 3 pacjentów na oddziale chirurgicznym,
Jeden z
1 pacjent, który zmarł. Od 29 do 50 lat.
I jak rozległe są to oparzenia? Wszyscy powyżej 40%, tak?
Od 35 do 80% powierzchni.
Możemy bliżej mikrofonu?
Czy mówimy o oparzeniach którejś konkretnych części ciała, czy, bo wiadomo, że jak 80% to całe ciało, czyli to nie ma znaczenia.
To są mnogie okolice. To są mnogie okolice. U każdego z tych pacjentów to są mnogie okolice oparzone, plus u tej szóstki z oddziału intensywnej terapii są oparzenia dróg oddechowych.
A czy u niektórych z nich stwierdzono ślady, nie wiem, pyłu węglowego, bo oni przez jakiś czas tam pod ziemią musieli się przedzierać do w miarę bezpiecznego miejsca?
No trudno powiedzieć, wszystkie znamiona, osmalenie twarzy czy jakichś innych rzeczy, to świadczą o tym, że tam był pył węglowy. No bo to zresztą nawet pył się odkłada na skórze i na ubraniu, także tam zawsze jest pył węglowy w tak trudnych warunkach. No trzeba sobie zdać sprawę, jakich oni pracują. To jest naprawdę warunki ekstremalne, które no, również przy oddychaniu one powodują, że to oddychanie jest blokowane. Tak samo ten pył osiada wszędzie. Jeżeli idziemy w korytarzu, gdzie jest pełno tego pyłu, pełno ognia, sadzy i dymu, to wszędzie ten pył osiada. Też trzeba sobie zdać sprawę z tego.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.